Jesteś w stałym połączeniu ze wszechświatem. Świadomie lub nie, prowadzisz z nim dialog. Zawsze dostajesz wskazówki i odpowiedzi na Twoje pytania. Interpretując zbiegi okoliczności w Twoim życiu, musisz zacząć najpierw od zadania najistotniejszego w tym czasie dla Ciebie pytania. To pytanie wskaże Tobie kierunek. A sens każdej synchroniczności będzie łatwiej dla Ciebie widoczny. Musisz tylko zachować czujność, a zauważysz, że docierają do Ciebie informacje, które pomogą Tobie w odpowiednim momencie.
Wszechświat wysyła nam ostrzeżenia, ale i podpowiedzi, dzięki którym możemy gładko przejść każdą próbę. Gdy nie słucham znaków, zdarza mi się przejść na czerwonym świetle, mimo że jestem przekonana, że przed chwilą było jeszcze zielone. Moje zaskoczenie z nagłej zmiany światła budzi mnie z marazmu i wiem, że zostałam ostrzeżona, że coś mi umknęło.
Robiłem remont mieszkania i miałem olbrzymi problem z fachowcami. Jeden wziął zaliczkę i zniknął. Inny powiercił dziury, po czym stwierdził, że sam tego nie zrobi i wezwał kolegę do pomocy, ale w ostateczności też pracę porzucili. A jeszcze inny tak przymocował miskę klozetową, że ta nie wytrzymała pierwszej próby. Ale teraz już wiem, że remont mieszkania był odzwierciedleniem mojego wewnętrznego rozwoju i moich niedokończonych przemian.
Zastanawiałam się rano, czy mam prawo inwestować i oczekiwać zysku. Czy nie wystarczy to, co mam? Jadę tego samego dnia autem, a w radiu leci piosenka Zakopower, Boso. Od razu, nie wiem sama dlaczego pojawiła się myśl, że za mało kotletów usmażyłam, a chłopcy jedzą coraz więcej. I w tym momencie usłyszałam w lecącej właśnie reklamie: załatw sobie bezpieczną przyszłość. Taka magia synchroniczności otacza mnie codziennie. Poszłam na zakupy do sklepu tylko po kilka rzeczy. Miałam wszystko napisane na kartce, ale przy kasie okazało się, że są tego aż cztery wielkie reklamówki. Sklep mam blisko, ale strasznie zmęczyłam się niosąc te ciężary. Musiałam pójść do drugiego sklepu, gdzie też okazało się, że zakupy są bardzo ciężkie i wyjątkowo się przy nich zmęczyłam. Będąc w domu jeszcze tego samego dnia, włączyłam listwę z przedłużaczem, która w tym samym momencie się spaliła. Żeby podłączyć nową, musiałam odsunąć ciężką szafę. I w tym momencie już wiedziałam, że to był znak z góry. Dźwigałam do tej pory ciężar i było mi ciężko, ale teraz popłynie już nowa energia.
Metody, jakimi dysponuje wszechświat, żeby wysłać nam informacje i znaki, są przeróżne. A ty jakiej synchroniczności doświadczyłeś? Dziękuję, że jesteś.